Witajcie, ja nazywam się Gamingowy i dzisiaj gramy po raz kolejny w TAXI BOSS. Dobra, bierzemy pierwszego klienta i lecimy z tym. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. I nie zapomnijcie zacyndzować dzwoneczki. Zobaczcie, już pierwszy klient. O, zobaczcie, zaraz będziemy mieli. O, dobra. Mamy tu za dwa, o. Zaraz kupimy sobie może lepsze auto, bo patrz. Trzeba będzie zobaczyć ile. Rozbierzemy jeszcze tego klienta i zobaczymy. Dobra. Lecimy. Jeszcze może jeszcze tamtego 5.3. Lecimy. O! Cyk, lecimy. O, dobrze, dobra, dobrze płaci. Lecimy. Jeszcze tego, przepraszam was, ale no. Po prostu dobre gwiazdki mają, jak ciągle zajeżdżamy. Lecimy na The Hills. Nie patrzcie, jak jeździmy, bo chcemy jak najwięcej zrobić w tym odcinku. Jeszcze dzisiaj wpadnie odcinek z Minecrafta, może zaraz nawet, i postaram się z Fall Guys'a wrzucić. Nie wiem, dlaczego jest tak mało wyświetleń pod ostatnimi filmami. Okej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ochroniarz chyba, nie, prawnik. Dobra. Ostatni i zaraz wejdziemy w garaż. Bo zobaczcie, ile mamy kasy. Dobra, dobijmy do tych 400 tysięcy. 5.8, 8.3, okej. Lepiej. Dobra, lecimy. Szybciutko. Teraz jedziemy autem Espundo. Tak się nazywa. Dobre auto. Na maksa praktycznie, że upgrade'owane. Lecimy. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji. Bardzo mi to pomoże. No. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Coś tu mieliśmy problem ze startem, jak widzicie. Okej.
Lecimy. Tutaj nie trzymamy się wyznaczonej trasy. O, dobra, to tu za rogiem. Poczekajcie chwilkę. Sekundkę. Już wchodzimy. O, dobra, czy to jest... Czemu tak? Halo? Zauważyliście to? Co ja przed chwilą? Już, już, już. Dobra. Okej. Lecimy. Mam nadzieję, że zapłaci dobrze. Okej. O, dobra, mam 400. Wchodzimy w garaż. Poczekajcie chwilę, proszę. Dobra, jestem. Zobaczmy sobie sklep samochodowy. Luxury. My mamy Expanso. Expanso. Stać nas na DBX-a. Expanso. DBX strasznie dużo jedzie. Ale pewnie. Więcej przewozi. 420 Maserati. Bym wziął sobie. Dobra, zbieramy na Maserati, widzowie. Okej. Dobra, lecimy, widzowie. Expanso, widzicie? Espundo, przepraszam już. Dobra, lecimy, wybierzemy jeszcze ten, bo nie dużo nam brakuje w zasadzie. Dobra, w sumie to chyba dwa kursy, byle jakie osoby wybierzemy. Nie staramy się. Okej, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra. Lecimy. I tutaj od razu stopa G. Patrzcie, byle jak zaparkowałem. Nie, ją strasznie mało. To chyba się opłaca to bardziej. O, no na przykład taki się opłaca. O, to, już sekundy nie mogę celować. Nie chcę wyścigu, nie, opuść, opuść. Dobra. Dobra. Lecimy, widzowie. Nie wiem, czy w tym odcinku nam się uda to. Dobra, lecimy. Sekundka. Przepraszam. Ale mam strasznie dużo, powinienem iść sekretarkę, mam dużo strasznie wiadomości. Idziemy, my. Dobra. Nie. O ja, przepraszam. Lecimy. Staramy się jak najlepsze osoby znaleźć, no ale ciężko strasznie jest. Dobra, weźmy tamtą. Lecimy, lecimy. Staramy się kupić i tuningować. Wiecie? Przepraszam bardzo, że nie było odcinków, ale byłem strasznie zamykany, nadal jestem. O, okej. Dobra, dajemy czadu. Jeszcze tego za 7 nazwaliśmy, bo... O, zobaczcie, zaraz będziemy mieli. I on chce gdzieś tam daleko, daleko stąd. Tutaj dwóch doktorów widzę, że mamy. Lecimy, może uda się już. To, dużo kierowców moich jest razem. Dobra, lecimy. Tutaj od razu skręcamy. I skręcamy. N, N, jedziemy. Szybciutko. O ja! Trzeba było skręcić. W ogóle tuningowałam trochę to swoje Espundo. Lecimy. Przepraszam was. Tu. I lecimy tam. No nie wiem gdzieś. No jedź. No. Dobra, lecimy. Szybciutko, na szczęście. Najlepiej nam płaci jak się da.
Ło, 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 ło. Widzicie. Ach, powiedzcie jeszcze, że nie wyjadzie. No i chyba nici. A zresztą mamy! Zobaczcie. Tracimy tylko czas. Sklep samochodowy, Luxury, Maserati odblokowaliśmy. Kupujemy. Uuu, modyfikacja. Szybko modyfikujemy główny kolor. Oczywiście na kolor... Nie chciałbym żółtego, chciałbym jakiś ładny. Czerwony może? Niebieski, o. Czyż nie piękny niebieski kolor. Okej, powrót. Kolor drugorzędny. Klamki, okej. Powrót. Kolor spoilera. Będzie żółty. Powrót. Kolor koła. Czerwony albo nie wiem, różowy? Nie. Tu jest też nie podoba mi się ten ani jeden, ani drugi kolor. Może pomarańczowy, o. Patrz, kolor zacisku będzie niebieski na przykład, albo nie wiem, fioletowy. O, fioletowy powrót koła. Wire. Strange 2. Nie chcę Strange Rally. Boom. O, boom niech będą może. Boom, no. Szybciutko. Znak koła, spoiler. Znak na dachu. Taxi 2, Match Primary. Ok. Konstrukcja talerza. A nie, spoiler. Ominęliśmy. Tam Pagani spoiler. Nie chcę Pagani, tylko chciałbym tam Project Pro. O, taki. Project Pro. PG, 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 halo. Ojeju, przepraszam was, ale jestem strasznie zabiegany. W następnym odcinku pokażę. Dziękuję wam za oglądanie. Pa.